Witajcie. Dziś nowy wykrywacz, nowy mój zakup, Nokta Legend. Przyznam się, że byłem zdecydowany na Deusa dwójkę, ale on będzie spokojnie. Deus dwójka wymaga odczarowania, że tak powiem, jeśli chodzi o YouTube'a polskiego, więc będzie. Ale tak jakoś mi strzeliło do głowy, żeby spróbować tego Legenda. Czemu? Przyznam się, że, że pierwszą rzeczą była właśnie cena. Wykrywacz za niecałe dwa tysiące pięćset złotych. Dokładnie ja za niego dałem dwa tysiące czterysta złotych z przesyłką. Warto zadzwonić do, że tak powiem, dealera swojego i tam jakiś zawsze upust sobie wyszarpać, że tak powiem. Myślę, że ten, ten upust to chyba każdy ze sprzedawców wykrywaczy przy takiej kwocie jest skłonny Wam dać. Na przysłowiowe tak zwane bateryjki, czy nie wiem, osłonę. Więc cena dwa tysiące czterysta złotych. Powiem Wam tak, że przypomniałem sobie, że gdzieś tak dwanaście trzynaście lat temu, no może czternaście, to wykrywacz na przykład Gold Max Power kosztował trzy tysiące złotych w Polsce. A Tejon, z tego co pamiętam, był trochę tańszy i kosztował dwa tysiące siedemset. To tak mniej więcej jedenaście dwanaście lat temu. E, wiadomo, że wiele się zmieniło. E, inflacja, podwyżki, również zarobków spowodowały to, że cena dwa tysiące czterysta złotych za naprawdę, można powiedzieć, zaawansowany już wykrywacz daje do myślenia. Uważam, że cena jest bardzo niska. Tak patrząc na rynek wykrywaczy, to generalnie wykrywacze staniały. Strasznie staniały, <laughs> relatywnie do naszych zarobków, bo pamiętam, nie wiem, tam około trzydziestu lat temu, jak marzyłem o wykrywaczu, czy kupowałem pierwszy wykrywacz, to dobry wykrywacz, czyli wtedy, wtedy był chyba Spectrum Eagle, powiedzmy, taki naprawdę, no bo to chyba dziewięćdziesiąty czwarty rok może, no to, to, to było trzy cztery wypłaty. Więc te ceny no, się zmieniły. Oczywiście produkcja jest łatwiejsza i tańsza. Jest wiele nowych rozwiązań, które kopiuje firma od firmy, że tak powiem. Wiadomo, no, Nokta słynie z tego, że wybiera co najlepsze kawałki od innych producentów i buduje tam swoje wykrywacze. No nie na darmo nazywają Noktę Legenda tureckim Equinoxem. <laughs> Coś w tym musi być. Żałuję, że, że nie jestem biegły w Equinoxie, to znaczy nie mam wiedzy, że tak powiem, Equinoxa, bo nigdy go nie miałem. Zawsze się jakoś tam broniłem przed nim. Mijały go osoby, z którymi szukałem. No to co mogę powiedzieć, tak na pierwszy rzut oka? Na pewno ten Legend jest lepiej wykonany, tyle mogę powiedzieć, nie? Bo tamta sztyca była dosyć biedna, że tak powiem. Cewki się łamały, jakoś tam wodoodporność też był problem z tego, co słyszałem, oczywiście to tylko, ale generalnie jeśli chodzi o wygląd i tą jakość tego wykonania, no to rzeczywiście ten Legend jest tutaj fajnie zrobiony i wygląda to fajnie. Co do możliwości, no trudno mi powiedzieć, bo nie byłem użytkownikiem i trudno mi porównywać. Więc wybrałem Legenda. Jest to również wykrywacz dosyć mimo wszystko skomplikowany. Ja go dostałem wczoraj, że tak powiem, i moja wiedza jest w nim znikoma. Jednak postanowiłem go kupić i stworzyć całą serię filmów, w których będę, że tak powiem, rozbijał na atomy każde ustawienie. I chciałbym pokazać, ile można z tego wykrywacza maksymalnie wycisnąć. Ile można wycisnąć z wykrywacza za dwa tysiące czterysta złotych z gwarancją nowego w dzisiejszych czasach. Nie jest to wszystko proste, bo tych zależności tutaj jest masa do przebadania, że tak powiem, ale sukcesywnie w tam w poszczególnych filmach, może pierwsze, nie wiem, dotyczących dyskryminacji, strojenia do gruntu, w następnym filmie może e, reaktywności, e, powoli, powoli to będę rozbijał i w pewnym momencie dojdę do tego, jaki to naprawdę jest wykrywacz. Czy jest dobry, czy jest najlepszy na świecie? <laughs> No na pewno nie jest najlepszy na świecie, bo takiego czegoś nie można powiedzieć, ale, e, ale chciałbym właśnie coś takiego zrobić. Ja powiem wam, trochę żyłem w kokonie takim, nie? Bo ja się z tymi starymi wykrywaczami zajmowałem, albo takimi, którymi nikt nie chciał. I kupiłem tą Noktę, no i patrzę się wczoraj na tego YouTube'a, bo ja generalnie filmów na YouTubie to nie oglądam, przyznam się. No i wpisałem, wpiszcie sobie Nokta Legend, zobaczycie, ile jest filmów. Kurde, normalnie uznałem, że, <laughs> że ludzi, którzy publikują coś o wykrywaczach, jest strasznie dużo, nie? Nie wiedziałem, że jest aż tak dużo, więc w pewnym momencie zastanowiłem się, czy w ogóle coś publikować o tym wykrywaczu. No bo nie chciałbym tam powtarzać się za kimś, prawda? No ale to głównie są filmy przygodowe, ja to nazywam, czyli te właśnie chodzone takie filmy, że ludzie wykopują, pokazują. No to tak, to jest praktycznie wszystkie. No dotarłem do jedynie do dwóch, dwóch testów filmów polskich.
z pola testowego, ale to były filmy w sumie, ci użytkownicy ten wykrywacz, nie znali tego wykrywacza, nie czytali nawet instrukcji, czyli tak powiedzmy jak ja teraz, nie? Po prostu poszli na swoje pole testowe i pokazali, jak to działa na, można powiedzieć, fabrycznych ustawieniach bez żadnych tam większych kombinacji, nie? No, więc trudno to tak ocenić ten wykrywacz, ale mimo wszystko ten wykrywacz w tych obydwu filmach wyszedł bardzo dobrze. Naprawdę dobrze. No, więc tak to właśnie z tą Noktą jest i z tym zakupem. Głównie powiem szczerze, że zaciekawiła mnie cena tego wykrywacza, jego możliwość konfiguracji i wydaje mi się, że on, jego możliwości konfiguracyjne są większe niż Equinoxa, ale jeśli jestem w błędzie, to mnie wyprowadźcie, bo z tego, co patrzyłem na te opcje, jest to naprawdę, jest tego dużo, nie? No wiecie, te wszystkie zależności między, między tymi częstotliwościami, między trybami multi, ten wykrywacz ma trzy tryby multi. Yy, więc <clears throat> między strojeniem do gruntu tego wykrywacza, między, między korektami tego strojenia do gruntu, między reaktywnością, rozpoznawaniem żelaza, ma milion możliwości i kombinacji i chciałbym właśnie coś w tym, w tym, w tych tematach pogrzebać. Tak to będzie wyglądało przez następne parę filmów moich. Oczywiście mam też inne wykrywacze, to raz od czasu coś tam pokażę. Wypadałoby też tutaj cewkę jakąś sobie sprawić do tego mniejszą i pokazać Wam, jak to śmiga na wykopaliskach archeologicznych z mniejszą cewką, no bo wiadomo, że jedna cewka jedenastka się nie nadaje do tego. Ja znam oczywiście komandosów, którzy mówią, że cewka jedenastka jest najlepsza i we wszystkim, co możliwe, i w separacji i tego. To nie jest prawda. Fizyka normalna mówi, że, że, że mała cewka pomaga w tych miejscach ekstremalnie zaśmieconych. Powiem Wam tak, jeśli chodzi o zaśmiecanie żelazem, ta cewka jedenastka, ona może być dobra w takich warunkach, można powiedzieć, łąkowych, że żelaza jest mało, nie, to wtedy potrzebujecie więcej mocy i jesteście w stanie tam coś bliżej żelaza znaleźć, prawda, dzięki tej mocy tego wykrywacza. Ale w terenach bardzo zaśmieconych, takich jak ja pracuję wykrywaczem na wykopaliskach archeologicznych, no to jednak ta mała cewka wygrywa zdecydowanie i nie nadaje się do taka, taka duża cewka do tego. No, co jeszcze? No dobra, no bo żeby to nie był taki goły film z gadaniem, no to Wam pokażę mniej więcej, jak to śmiga, nie? Ja tu nie mam żadnych, praktycznie ustawienia moje są, że tak powiem, <laughs> bez wiedzy. No, z przeczytaną instrukcją, to tak jak ci koledzy, którzy robili te filmy, nie? Tam na YouTubie.
Mam multi jeden włączone. Dyskryminacja jest tylko i wyłącznie gruntu. Jest program pole, pole, prawda? Tak się chyba to nazywa, to pole. No, no dobra. Ten chyba program taki do miejsc mniej zaśmieconych, nie? No i tak. Pierwszy strzał to będę miał, jak widzicie, wykrywacz jest super stabilny i jest czułość dwadzieścia sześć. Pierwszy jest półtorak, który był zakopany tutaj wiele lat temu, myślę, że siedem lat temu, nie wiem, po prostu nie pamiętam, nie chciałbym nakłamać, osiem, siedem czy sześć, coś w tym stylu, więc bardzo dawno temu. Półtorak jest obgryziony, czyli jest go powiedzmy tam troszeczkę mniej niż powinno być i aktualnie jest on na głębokości, był zakopany na dwudziestu ośmiu, dwudziestu pięciu centymetrach, ale myślę, że jest na dwudziestu ośmiu. Półtorak na dwudziestu ośmiu. Usta-, ustawienia można powiedzieć po-, podstawowe. Rakieta, nie? No to pierwszy. Teraz będzie taki mój cel, który już jest bardzo dawno zakopany, no bo to chyba z dziesięć lat temu. Są to dwie kopiejki miedziane. Były zakopane na głębokości dwudziestu ośmiu centymetrów. Jak je zakopywałem, podejrzewam, że trzydzieści dwa, aktualnie trzydzieści trzy, może trzydzieści cztery centymetry. No to zasuwamy. Szybko, powoli, bez żadnego problemu. I ostatni cel to jest malutkie sreberko na głębokości bodajże czternastu centymetrów. Podstawowe ustawienia. E, każde, <laughs> każde wyciąga, kupując ten wykrywacz za te dwa tysiące czterysta złotych, e, wyciągnie go z pudełka, włączy go i jest w stanie osiągnąć to, co ja osiągnąłem tutaj. Bez żadnej totalnej, bez żadnej wiedzy, bez żadnych umiejętności. Po prostu. No ja jestem naprawdę, można powiedzieć, w szoku. Praktycznie nic o tym wykrywaczu nie wiem. Jakoś tak ustawiłem. Chyba jest dwutonowość tutaj, bo dwutonowość zawsze lubiłem, bo jest ona jakby czystsza, prawda? Nie chcę tutaj klikać w tym wykrywaczu i pokazać wam, bo bym się strasznie motał, prawda? Bo nie mam tego opanowanego. Każdy jest ułomny i każdy się wszystkiego uczy. Ja też się będę tego uczył. Ten wykrywacz jest na rynku, jak sprawdziłem to, mniej więcej jedenaście miesięcy, więc jest to wykrywacz, który ma wielu zaawansowanych użytkowników. Ja nie jestem zaawansowanym użytkownikiem, ale mogę powiedzieć z tego, co widziałem na tych trzech celach, że są to chyba najlepsze wyniki z wszystkich wykrywaczy, jakie miałem na pierwszy dzień jego posiadania. Więc na razie to wszystko. Będzie więcej. Trzymajcie się. Do usłyszenia.